O ja pierdolę, kurwa, no.
No to dobrze wziąłem.
No już będzie strzelał ciota jebana, kurwa. Kurwa, też fajny balans, on ma jetpack, jebane rakiety, podleci ci na ryj w sekundę i chuj. A kurwa, tu ma same gówna, jeszcze tam dwie snajpy mają, no kurwa, zajebisty balans.
A tu nie mam żadnej.
No. Masz czubakę, który na odległość bije gówno damage.
No bez jaj.
Szkoda, że Łukaszem nie idzie kucnąć.
Gdzie on w ogóle jest ten drugi? To, to na górę wleciał, wiem. O, jest.
Może ktoś nie podszedł, nie?
I te rakiety walną.
Ja pierdolę, kurwa, widzę. I ten Łukasz jak fajnie chodzi, kurwa.
Jeśli masz artylerię, to właściwy moment.
Z tym mieczem włączonym, jakby kutasa trzeba.
Możecie odpocząć, ale jesteście potrzebni.
On kurwa w ogóle cię nie trafia.
A Wuder jest na górze tutaj, o tam.
No co coś odpierdala. Aha, że się zjeba sam, kurwa, najlepiej.
Uważaj, uważaj, tego Wudera można, może sobie rzucić.
No właśnie chciałbym go wyjebać. Uważaj na prawo. Kurwa. Uważaj na tego downa.
Gdzie, gdzie jest? A tam jest, dobra, widzę, widzę.
Tam. Mogę pusza wyjebać, ale to tam wiele nie da. Uważaj, leci. Polecia kawałek i pewnie poleci dalej, nie? Frajer.
Wuder idzie.
Gdzie?
Od lewej, do mnie idzie. Czy...
W właź do środka. To jest właź, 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 kurwa, bo on zaraz podleci z rakietami. To jest ciotą. Uważaj.
Nie marnować środków. Imperator
Jakby mi się udało go wyjebać puszem, to było zajebiście.
Robi się gorąco.
Ale pewnie nie pyknie, jak zawsze.
W trakcie walki zginęli dobrzy ludzie.
Siedzi blokowo, kurwa, cały czas.
Ten frajer oczywiście.
Tam jebnę pusza już w kurwę.
Otwórz te drzwi.
Nawet. Jebaj go. Debil.
Kurde. No.
Ja już bloku nie mam.
No schowaj się. Ten na chyba to się nie trafił.
Mm. <laughs> Jak spierdala. Frajer. U, ten się odpalił. Uuu. Dawaj go. Uważaj, uważaj na to gówno.
Aha, fajnie.
No właśnie. On ma pograne. Uważaj na tego downa, że nie podleciał.
O, to jest inny. To teraz się zamienili.
Uważaj. <laughs> Cioteksy. A to oni razem by grali? Nie, nie.
Może.
Hmm.
Kogo kurwa teraz?
Eee, Czekaj, może wziąć znowu Bobę, czyli trzeba...
Ty! A nie, nie.
No.
Weź y, Hana. Ja będę i nie, bo Majtiki to nie będą mogli szybko uciekać.
Dobra. Szkoda, że nie ma skina do Obi-Wana, do Obi-Wana, wiesz, że Ben Kenobi, nie?
O ja pierdolę, kurwa. No. No ale to by pewnie ruchy musieli zrobić, no takie jak z czwartego epizodu. Mm.
Takie slow motion, no.
<laughs>
<laughs> Walka w ogóle w czwartym epizodzie to była jakaś taka, oj.
No suka będzie teraz przejebana, kurwa.
Gdzie ona jest?
Pizdę zawsze. Przed nami.
A, dobrze, niech się wychyli. No kurde.
Dostałeś?
Dobrze.
Może. Frajerka.
Ona też została.
Będziesz tymi kulkami strzelać.
Ona ma już prawie zgona, tylko niech wyjdzie.
Ej, może dawaj podejdź tu. Masz H P?
No mam.
Dobra, czekaj, nie, bo będzie strzelać kulkami stąd, więc czekaj. Będzie jakieś wyjebongo odjebać pewnie. Hmm, może z prawej podejdźmy. Tam jest w sumie ta platforma też. Fajna kurwa gówno.
Kurde, no prawie ona umarła. Daj z prawej, no, daj z prawej.
Boże się wjebie. Dawaj. Czas na snajpą, kurwa, no nie mogę. Ech, zrobimy może tak, że ty stał przy drzwiach i strzelał, ja się próbuję tam wjebać z pusza albo coś.
Dawaj.
Uważaj. Nie idzie nikt do ciebie, nie? Duku jest debilem, zjebał się na dół, idę do... O, dobra, nieważne, zajebiście.
Ledwo przeżyłem.
Czekaj, bo on jest na dole, więc uważaj.
Gdzie?
Był na dole, albo jest do góry teraz. Tak, do góry. Dobra, to się muszę ładnie osłonić.
Co on, co on robi?
<laughs> Kurwa, ale jest debilem. Dobra, wal go.
Daj mu spokój, nie chcę, nie chcę walczyć.
Pa, dobre to było.
Aha, no to powalczył.
<laughs> Łatwo. Dobra, rozpierdol. Chcesz Anakina czy kogo?
Nie, nie, nie. Ja to ryj.
Mm, mm, mm.
<laughs> No, dobre, dobre typy. <laughs> To, to, to kurde lepszy.
No chuj. Teraz mogą tam kampić do góry, to ich sięgnę tym kurwa przyciągnięciem.
Nie, to Iron, Iron, Iron była w miarę dobra, tak w miarę scenie trafiała. No Boże, oczywiście, no.
No pierdolę ten chuj. Tępy pierdolony. Dobra, przyciągnę go na ziemię, pizdziesz mu Moitika i będziemy go jebać. Może pójdzie ładniej.
Aż bym został w środku, żeby nie mógł nigdzie uciekać. Ale nie chcę.
Znaczy zostaniemy właśnie w środku. Chyba. Albo do nich pójdziemy, nie wiem gdzie oni są teraz. Chyba, że oni zostali w środku. Też jest possibility.
Nie, on tam sobie lata. <coughs> Oj. O.
Dawaj. Gdzie on jest? Kurwa mać.
Spadł, spadł, spadł!
Ale nie, podleci pewnie. A gdzie jest Vader, kurwa?
Kurde, no.
Wolno Mindtricka. Wuder gdzieś tam jest daleko.
Dobra, go inside, inside. Nie chce mi się kurwa łazić na zewnątrz. Kurwa i oczywiście to mu gówno H P zabrało, nie? No. Fajne przeciągnięcia, kurwa.
No, dziwne. Mm, oczywiście się bawi teraz strzelanie magiczne. Gdzie jest Wuder w ogóle?
Chyba w środku, co? Co kurwa debil.
On wywalił rakiety.
No ułom, kurwa. Dałeś mu? Kurwa chujowo. Chuj jebany ogarnie tego Mindfreaka. Aha. Są debilami, dawaj.
No Wuder na górze jest.
Wal mu Mindfreaka, wal.
Uważaj, Wudera, uważaj.
Kurwa widzę, zajebiście. Debile, dobra. Uważaj, uważaj na tamtego. Dobra, bronimy się. Kurwa, sa frajer, nie mam bloku już. Ciota. No dawaj do mnie, kurwa. No wal, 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 wal. Debil. Aha, aha, po chwili dopiero tego, nie? Fajnie. Kurwa, zjebałem to.
Dawaj go, dawaj!
Kurwa, zjebałem.
Jest, dobra.
Ty, bo uderzył przed siebie, nie, w ty nie do tyłu, nie?
<laughs> A miałem takiego laga, że przez chwilę mnie zatrzymało i potem pokazało, że gdzieś tam ich, wiesz, rzuciłeś.
A trochę zjebałem, bo już go zajebał, a ja go przeciągłem, kurwa, nie?
Oj.
Chuj. A niech